Witam ja was ponownie do najlepszej serii na tym kanale. Przeboje polskiego internetu! Numerek dwudziesty pierwszy. To zamiast ja w tym momencie gadać jakieś głupoty, od razu zacznijmy. Ja myślę, że to jest dobry pomysł. Teraz przecież gadam głupoty. Dobra, zaczynajmy.
Dzień dobry.
Wyłącz to gówno.
Dlaczego?
Dlatego, że ci mówię, to wyłącz.
Dlaczego masz wyłączyć? Bo on ci tak powiedział. Lubię właśnie ja ten tekst. Szybko przeszedł do tematu i powiedział dlaczego. No tak się powinno zawsze robić, nie? Wyłącz te gówno. Dlaczego? No bo ja ci tak mówię. No i co? Rozwiązany problem.
Do widzenia.
Wyłącz.
Chyba ten mu kazał wyłączyć ten samochód, bo on jedzie Peugeotem. Aha, to my tutaj mamy piłkarza, który piłkuje z papierem z toalety. Nie macie tam piłki w domu? Chyba nie. O Jezus! Plot twist, tam idzie jego żona. Za chwilę przyjdzie. Zobaczycie. Telewizor się zepsuł, no co?
Co się stało? Tata!
Ja mam dla ciebie wymówkę. Oglądałeś Gwiezdne Wojny The Last Jedi i dlatego telewizor się zepsuł. Bo tam był kamyk na parapecie, ty sobie go wziąłeś i wrzuciłeś w ten telewizor, no bo był ten moment filmu, gdzie Luke Skywalker właśnie zdecha.
Bo...
A to by się nie chciało oglądać Rian Johnson's The Last Jedi? No bo nie! Kto by chciał?
No kurwa, co ty robisz, człowieku? No czy cię pojebało?
Nie, no nie wytrzymam.
Kurwa, co za debil jebany!
Co to za debil? Co za debil to chyba moje ulubione słowo. Żeby nazywać debili.
Messiego chcę tu kurwa udawać, się połam, skurwysynie!
Nie Messiego, tylko Jakuba Błaczykowskiego.
Dobrze ci kurwa tak. Idź pisz, kurwa. Jak nie będzie ten kurwa telewizor działał, to się rozpierdolę. Masz to naprawić wszystko. Zamknij się, na co to mówisz.
Myśleliście, że to koniec? Nie. Druga runda! Go, go!
Ty kurwa pojebie pierdolą, zaraz napiszę, ty kaleka jebana rozpierdoli dom, bo chcę udawać fajnego. Gruba spierdolony.
Nie wiem, jak ty naprawisz ten telewizor, ale good luck, good luck. Szkoda, że nie będzie drugiej części. Bo bym serdecznie chciał oglądnąć.
E, dzień dobry, dzisiaj wam pokażę, jak zjeść trawę.
Nie gadaj mi, że oni naprawdę będą jeść trawę. Zobaczymy.
Pokażę to. Przemek. Proszę zobaczyć, tak ciekawa czynność żarcia trawy.
Okej, oni naprawdę jedzą trawę. To jest takie obrzydliwe, ale okej. Chcecie jeść trawę? To chodźcie do mnie, ja wam zrobię zupę z tego.
Ale już jest. Jest dobra? To bardzo dobrze. Dzie- dziękujemy. Film zawiera bardzo wysoką twórczość oraz nie róbcie tego w domu.
Użyję te słowo. Trzy, dwa, jeden. Shut up! Co za debil!
Od dziecka moim marzeniem było zostanie koksem. Dlatego zacząłem ostro trenować, jednakże to nic i nic nie dawało.
No bo jak ćwiczysz przez miesiąc, no to przez ten miesiąc ćwiczenia od razu nie będziesz kurde Hulkiem. Dlatego dłużej trzeba. Naprawdę, ja nie kłamię.
Byłem załamany, popadłem w depresję, byłem bliski samobójstwa. Na szczęście kolega polecił mi białko.
Ło, każdy bodybuilder lubi białko. No bo ja też w przyszłości będę bodybuilder. Ha, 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 ha. Będę miał takie, takie o mięśnie, kurde. Będę sobie dopalał olej do mięśni, żeby były takie o, żebym nie musiał trenować. Ale białko. Zawsze będę żrył.
Już po pierwszym użyciu było widać znaczne, ale to znaczne efekty. Białko i jest power.
Tylko ja jem białko po ćwiczeniu, nie przed. No bo się robi po, ja tak myślę. Zamknijcie się, kurde. Ty ej buton i ty hamondzie jeden. Robię filmik, kurde. Dwa dziady siedzą w klatce i drrrr, kurde. Shut up.
Guzik mnie to interesuje. Pani się wybrała rowerem, ma
Jak panią zastrzelą, to też guzik będzie.
Tak, zgadzam się. Wiesz co, ty debilu jeden? Po co rower bierzesz na autobus? Albo na tramwaj? Nie wiem, na czym jesteście. Masz rower, to po co, kurde, bierzesz go na autobus? Jak chcesz jechać autobusem, to wejdź na autobus bez rowera. Na roweru można jeździć, no.
No naprawdę, no w obozie było to samo. No i będę. A ja będę czekała godzinę. To pani się przejdzie piechotą, dobrze pani zrobi.
Może Ale nie, właśnie nie.
To pani ma rower i pani
Wio mi stamtąd, masz rower, jedź sobie na rowerze.
Zgodnie z regulaminem może jechać. I pojedzie.
Jedzie, to proszę tylko
Ale proszę pani, no to pani jest nienormalna, niech pani sobie weźmie Tak.
Ja jestem normalna? Ja sobie wyrzuciłam, bo to jest
No i co z tego? A jak będzie pani kiedyś yy, niedobrze, niech pani
Sama jeżdżę rowerem.
Dobra, ja lubię jechać na rowerze, ale po co brać go na autobus? No ja nie rozumiem tego. Nie, nie, nie. Masz rower, cardio exercise, nie stać na autobusie, happy day.
Co z tego?
O godzinie dwudziestej czwartej wybrałem rowerem, to nie zapierdalam rowerem.
Co z tego, że pani jeździ rowerem?
Przepraszam.
Wie pani co? To niech pani zapierdala piechotą.
Nie, ja mam bilet Nie,
Niech pani wyjdzie jedna osoba mniej. Szybciej pani dojdzie. Ale ja nie potrzebuję. Pani chce szybciej dojść do domu.
Ja chcę się dostać do domu i mam chwilę tej samej.
Wszyscy w tym autobusie chcą się do domu dostać.
Pani chce dojść szybciej do domu, więc pani chce dojść szybciej do domu, więc
Wszyscy w tym autobusie chcą się do domu dostać.
Ktoś cię pytał o zdanie? Nie. Shut up.
piechotą będzie pani szybciej.
Wybrała się
Tylko na YouTube'a niech pani... A na YouTube'a pójdzie?
A.
Na piechotkę, piechotkę.
Co to za argument? Masz rower! Wypadł mi stamtąd!
Dobrze pani wie, ale ja nie potrzebuję,
Dobry wieczór, proszę pana, chciałam zamówić na taksówkę na y, ulicę Szwedzką, to jest przystanek na Szwedzkiej.
Przystanek. Dobrze, to proszę bardzo, to się nienormalna.
W stronę Marek. W stronę, bo to
Takich jak pani to nie
Powiedz, że w stronę Marek.
Ja zniosę takich, którzy donosiciela
Nie wiem, mam nadzieję.
Wszystko jedno, jasne, dbają o własną dupę, nie? Własna dupa jest najważniejsza, zwłaszcza w tym mieście.
Wszyscy ludzie w tym autobusie chcą do domu.
Najważniejsza, zwłaszcza w tym mieście.
Wszyscy ludzie w tym autobusie chcą do domu.
Zamknij się, ty menelu jeden, ty, z zieloną czapką. Nikt cię nie pytał o zdanie, ty, brodasie, ty jeden.
Jest najważniejsza własna dupa i życzę pani, żeby pani tego doświadczyła, stanie się ktoś, czyja dupa będzie ważniejsza od pani i panią wdepcze.
Zaraz panu powiem, tak do... Zaraz chwilę wyjdę z autobusu, bo tu jest awantura.
Czekaj na godzinę. To pani się wybrała rowerem o godzinie
No i dobrze, i ma prawo jechać, ja ją rozumiem.
No niech sobie jedzie. To niech pani jedzie na pana kierowcę.
Pan kierowca jest z tej samej branży co pani, tak samo ogarnięty.
Co ją ty dotykasz, ty kratadzie śmierdzący, ty? Kto musi wyjść z tego autobusu? Ten! Brodas jeden, kurde. Wio mi stamtąd, już paszą mi won. Już, you bet!
O, gumę, no jak ma jechać tym rowerem?
To pani...
Jak jej rower jest faktycznie zepsuty, no to ja przepraszam za moje wygłupy. To wtedy można brać rower na autobus. Tylko jak jest zepsuty, a jak nie, no to wyjazd mi stamtąd, paszą!
Mam przekonać kierowcę, że
Ale on jest z tej samej branży co pani, nie myśli.
Branży.
Stop mowie nienawiści!
dwadzieścia minut tutaj czekam z branży.
No i trudno, no bo trafiliśmy niestety na drugiego takiego jak pani. Rewelacja, no super, no.
Czekamy na kolejny autobus.
No i poczekamy. No stoimy, no bo on...
To jest po prostu coś pięknego.
Guma.
Przepraszam, to jednak z tą osobą się zgadzam. Teraz. Nie przedtem, ale teraz tak. Nie wiedziałem całej historii, ale teraz wiem. Przepraszam. Ale ten menel z zieloną czapką dalej paszą won.
Oh Gérard, oh, oh, oh Gérard, j'ai appelé les flics, hein. Oh.
C'est c'est fait, il y a Marlène qui est en train- Serge, c'est bon, il y a Marlène qui est en train de les appeler là.
Gérard. Arrête.
O kurde, Witold wis Zbigniew. Na farmie się biją. Wielka bitwa stulecia normalnie.
Gégène, arrête. Gégène, arrête.
O kurde, Gwiezdne Wojny część dziesięć. Zemsta farmerów. Ten, kto zedytował ten filmik, żeby oni mieli miecze świetlne, no to jest najlepszy. Respekt, kurde, sto plus dwadzieścia. O Jezus, następny miecz! On ma dwa! On kolektuje te miecze jak General Grievous.
Parce qu'il a un...
Gérard, Gérard, arrête. Arrête, Gérard.
O Jezus! Zdechł. Wow, to, to było fajne. Fajny filmik. Naprawdę nie kłamię. Jest moje marzenie, żeby pójść do sklepu i tak zepsuć wszystko. Wiecie co? W przyszłości najmie sklep i tam w sklepie wszystko zepsuję. Wtedy będzie fajny content, bo wszystko będę tam psuł. Będzie fajny content. Fajny pomysł na odcinek z Lost Fuel. Ej, Sani, Nikodem! Mam nowy pomysł na odcinek.
It's okay. I know.
On ma jakąś psychikę. Co to za jeden? To jest jakiś krasnoludek. Przyszedł do tego sklepu i zaczął wszystko rozwalać. Ja też tak bym chciał.
Mor for helvede. Du må da ikke gå på stream.
To twoja mama tak chodzi po domu? Co jest?
Øh, jeg skal nok stoppe. For helvede, mor.
Okej.
Dobre, pomarańczowe.
O Jezus, on grał w P U B G w prawdziwym życiu. A musiał wypić energetyka, no bo trzeba mieć energię. Bo za chwilę on będzie walczył z wrogami.
Dobry.
A to co to za jeden? O Jezus. To jest kolega tego zielonego skrzata.
No dobry, dobry. Pan nie robi zdjęcia. To ma pan tak, takie prawa, żeby stykać?
No.
Pan to da w dokumencie.
Nic z tego nie zrozumiałem. Okej.
Nie. W tej chwili.
A to jest poczekalnia?
Nie, jest poczekalnia już.
Czym był ten filmik? To strażnicy, kurde, Teksasu. No to przybiegliśmy do końca. Dziękuję serdecznie za oglądanie tego filmika do tego momentu. Dlaczego? No to jak na teraz, to był Marcelusiek. Jak zawsze. Dobranoc. Bye, do jutra, pa, nie jutra, pa. Dobrze, koniec na dzisiaj. Za chwilę będę musiał edytować. Dobra, wszystko jest spoko. Co jest?
Co ty, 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 ty.